Router TP-Linka TL WR740N. Płaska obudowa, na przednim panelu diody informujące o stanie urządzenia. Jedna mocna antena na stałe zamontowana, bez możliwości wymiany. Z tyłu tabliczka znamionowa, elementy do montażu na ścianie, ewentualnie nóżki do tego, aby postawić router w pozycji poziomej. Z drugiej strony gniazdo zasilania, przycisk włączenia, resetu, przycisk QSS, jak również port WAN, a pod naklejką 4 porty LAN. Router jest relatywnie tani, cena około 60 zł na polskim rynku. Zapewnia dobry zasięg sieci Wi-Fi w standardzie N-Draft do 150 megabitów na sekundę. Więcej z jednej anteny osiągnąć nie można. Myślę, że jest to ciekawy model, dobry wybór do zbudowania podstawowej sieci bezprzewodowej w domu, zwłaszcza że można do niej podłączyć i internet kablowy, i internet również z modemu DSL. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was do subskrypcji kanału.